Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Maciej Mazur, lider zespołu F dwadzieścia cztery kropka E U, który zajmuje się szkoleniami i jest promowany między innymi przez wydawnictwo Złote Myśli, a także współautor projektu Social Fun, cała prawda o mediach społecznościowych, autor wielu stron i blogów, menadżer dwóch programów partnerskich, a także fascynat YouTube'a i o tym sobie będziemy dzisiaj mówili, mianowicie mam dla Ciebie wyjątkowe zaproszenie. Niezależnie od produktu, który oferujesz, czy jest to produkt, czy jest to usługa, produkt fizyczny, informacyjny, jest to jakaś idea, którą krzewisz, czy to jest budowanie wizerunku, czy marki, aby cokolwiek osiągnąć, potrzebujesz czynnika ludzkiego, ludzi, którzy będą zainteresowani tym, co masz do zaoferowania, powiedzenia bądź przekazania. Pamiętam, w jaki sposób przypadkowo odkryłem świetne źródło generowania ruchu, bo właśnie człowiek jest tutaj czynnikiem najważniejszym i decydującym. Gdy dłuższy okres czasu temu, kilkanaście miesięcy temu, rozmawiałem z moim przyjacielem, który od wielu lat działa we biznesie i osiąga liczne sukcesy. Pole-, polecił mi, abym wideo, które umieściłem na YouTubie, otagował i zaczął promować. Dzięki temu miałem zyskać dodatkowy ruch. Właśnie w taki sposób postąpiłem, a potem zostawiłem je na dwa miesiące. Tak to często bywa, że wykonujemy jakąś pracę, zostawiamy i o tym zapominamy. I tak było do momentu, gdy spostrzegłem rosnącą ilość odwiedzin z YouTube'a na moich stronach, które były podlinkowane właśnie pod tymi wideami, które otagowałem. Tych wideo było kilkanaście. Dop-, dopiero wtedy zwróciłem na to uwagę i zobaczyłem, że moje wideo obejrzało setki osób. Było to kilkanaście wideo bardziej technicznych, pokazujących zrzut z ekranu, jak wykonywać pewne czynności. Miało one od stu do trzystu wyświetleń i to mnie niezwykle zainteresowało, ponieważ oprócz dobrego przygotowania tych wideo nie zrobiłem przy ich promocji wtedy ni-, tak naprawdę nic więcej. Wtedy tak naprawdę rozpoczęła się moja przygoda z YouTube'em oczywiście. Dziś mam kilkanaście kanałów, na których testuję, sprawdzam i zbieram doświadczenie. Tak naprawdę zbieram takie case study, moje filmy również w niszowych tematach osiągają kilkutysięczną oglądalność. Chcę się podzielić z Tobą moimi doświadczeniem, spostrzeżeniami i na przykładzie reklamowania produktu w programie partnerskim pokażę sposób wykorzystania możliwości YouTube'a, ponieważ on pozwala dotrzeć do stargetowanej grupy osób, która może być zainteresowana czy to Twoim produktem, czy to Twoimi usługami, czy to współpracą z Tobą. Szkolenie, które będzie traktowało na ten temat, czyli wykorzystaniem YouTube'a w marketingu internetowym, odbędzie się czternastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku o godzinie dziewiętnastej. Aby otrzymać na nie, e, wejściówkę tak zwaną, jest ono całkowicie darmowe, musisz pozostawić swoje imię i e-mail poniżej tego wideo. Wtedy będę mógł się z Tobą skontaktować i przesłać Ci dane do pokoju konferencyjnego. Szkolenie odbędzie się online, tak więc potrzebujesz tylko około półtorej godziny wolnego czasu, ym, dostępu do internetu i komputera. A więc do zobaczenia, Maciej Mazur.